Zastanawialiście się kiedyś, jak wyglądają przesiadki zakupione na Kiwi, albo jak to mówi mój kierownik Kiwi? Nie? No to posłuchajcie. Ja jestem Asia, a to jest thelazyroad dot story. Czas na dżingiel. Ogólnie mój charakter pracy sprawia, że czasami muszę wyjechać w jakąś delegację, no i czasami są to wyjazdy zagraniczne. Jest to parę razy do roku, raczej na takie kierunki typu Włochy, Grecja, jakaś Hiszpania, Portugalia. Chociaż jak słyszeliście w ostatnim odcinku podcastu, ta Portugalia wcale nie była jakaś przyjemna. Chociaż dwa lata temu też byliśmy właśnie w Porto i tutaj współpraca z Lufthansą w ogóle przebiegała perfekcyjnie. No ale dzisiaj opowiemy sobie o lotach kupionych na Kiwi czy tam Kiwi. I ja ogólnie zawsze wolałam kupować, jeżeli jakiekolwiek przesiadki miałam, wolałam kupować je osobno. Ale mój kierownik jest totalnym miłośnikiem kupowania połączeń przez, jak to się mówi, przez pośrednika. No i mieliśmy wyjechać do Stambułu. Niestety pech był taki, że nie było żadnych wówczas połączeń bezpośrednich. Ja nawet patrzyłam na jakieś czartery, no ale niestety nigdzie po prostu nie było możliwości pojechania, to znaczy polecenia z Krakowa bezpośrednio, nawet chyba z Warszawy nie było bezpośrednio żadnego po- połączenia. No więc mój kierownik właśnie zdecydował, że kupujemy to połączenie przez Kiwi. No i to było <laughs> bardzo, bardzo ciężkie i wyczerpujące. Ta podróż była bardzo ciężka i wyczerpująca. Wylatywaliśmy bowiem z Krakowa o godzinie dwudziestej drugiej, chyba trzydzieści coś czy czterdzieści coś i nasz pierwszy lot był do Norymbergi. I z tego co pamiętam, był on realizowany przez Ryanair. Następnie mieliśmy chyba trzy i pół godziny albo cztery godziny w tej Norymberdze na lotnisku w nocy, więc no było trochę spanko, trochę walka z powiekami. No i ogólnie wiedziałam, <laughs> że ten, ten dzień, ta noc w ogóle to jest, to jest jakiś hardcore.
I następnie mieliśmy lot z Norymbergi do Stambułu już bezpośrednio, więc jakby w tą stronę nie przebiegało to jakoś bardzo emocjonująco. I tutaj był lot realizowany przez Pegasusa i chyba nawet tam dostaliśmy jakąś albo jakieś ciasteczko, albo kanapeczkę, więc jak na tanie linie lotnicze było też całkiem w porządku. No i tak jak mówię, nie było to jakoś bardzo emocjonujące. Mieliśmy bardzo dużo czasu na przesiadki, więc jakby też mieliśmy taki spokój w sobie, ale mimo wszystko ja cały czas z tyłu głowy wiedziałam o tym przez cały ten pobyt, a byliśmy aż um, hmm, dwa dni w tym Stambule, um, znaczy plus ta podróż, tak? I przez cały ten czas miałam z tyłu głowy po prostu to, jak będzie wyglądać powrót po prostu z tego Stambułu. Dolecieliśmy na... <clears throat> Kurczę, i znowu ta chrypka. <laughs> Dolecieliśmy na godzinę siódmą rano chyba do Stambułu, z tego co pamiętam. Zrobiłam sobie małą przerwę, bo, bo zaczęłam kaszleć, gdzie ogólnie nic mi nie dolega, więc no oczywiście nagrywam podcast, więc muszę mieć chrypkę, kaszleć i nie wiadomo co jeszcze. No i byliśmy na tą godzinę siódmą rano, tylko jakby ten, to lotnisko, na którym lądowaliśmy, było po części, na części azjatyckiej, natomiast miejsce spotkania i do tego nasz hotel, bo nasz hotel był koło miejsca spotkania, jakieś dwie minuty drogi, był na części europejskiej. Więc zanim dostaliśmy się do naszego noclegu, no to musieliśmy jeszcze pokonać Stambuł. Tutaj jechaliśmy dość długo, dlatego że jakby dojechaliśmy do tej części takiej bardziej, bym powiedziała, old town, <laughs> starego miasta, gdzie są te wszystkie zabytki. No i gdzieś tam po prostu przeszliśmy kawałek na nogach, żeby coś niecoś zobaczyć, ale po prostu jakby baterie to już tam były totalnie, totalnie na wyczerpaniu, więc ogólnie ja marzyłam tylko o tym, żeby iść do tego hotelu, żeby poczekać do tej, do tej godziny, kiedy już będzie można rozpocząć dobę hotelową, umyć się i po prostu zjeść coś i iść spać. Więc jechaliśmy trochę długo, byliśmy w tym hotelu chyba na godzinę trzynastą czy czternastą, w sensie no właśnie wtedy, kiedy nam się ta, ta doba zaczynała, no i potem mieliśmy właśnie dwa dni spotkania. Ale o tym nie będę opowiadać, bo to nie jest temat tej opowieści. Więc przejdźmy automatycznie do dnia numer cztery.
Tak, a potem Kuba się będzie ze mnie śmiał i będzie mówił, no tak, tak, mówi, przeszłaś tak automatycznie, że nikt się nie zorientował, że, że przepieprzyłaś jakieś tematy i przeszłaś no normalnie, totalnie automatycznie. Także nieważne. Przechodzimy do dnia numer cztery, czyli yy, po prostu do tematu tego podcastu, czyli tej podróży zakupionej na Kiwi. I historię może zacznijmy od tego, że wyszliśmy z hotelu o godzinie siódmej i teoretycznie yy, według tego, co pokazywał internet, powinniśmy się dostać chyba w trzy albo trzy i pół godziny, nigdzie nie zbaczając z trasy, yy, na lotnisko. Yy, Na to lotnisko Sabiny Go coś tam. Ja nawet nie będę próbować tego powiedzieć. No i znaleźliśmy sobie właśnie to połączenie, ale oczywiście, hmm, jak to bywa, nie jechało to, co miało nam jechać o tej <laughs> godzinie, o której miało jechać, o której było w tym planie, w rozkładzie. No więc zaczęliśmy łapać cokolwiek. I dziwnym trasem, trasem, fu, dziwnym trafem, łapiąc cokolwiek, dostaliśmy się na lotnisko w dwie i pół godziny, więc całkiem to było spoko, całkiem szybko. Więc na lotnisku <laughs> spędziliśmy bardzo dużo czasu, bo byliśmy po prostu za wcześnie. Więc jakby pierwszy lot, ten ze Stambułu, był do Bukaresztu i on przebiegał całkiem, całkiem w porządku i on był realizowany przez linię Pegasus. No i tam właśnie też jakieś tam jedzonko było, takie nieduże, w sensie jakaś kanapeczka czy batonik, już nie pamiętam dokładnie. I schody zaczęły się właśnie w tym, podczas tej kolejnej przesiadki, czyli musieliśmy w Bukareszcie wyjść z lotniska, przejść ponownie kontrolę, no bo no bo dlaczego? Dlaczego by nie? Przecież lecimy low costami, więc nie mamy możliwości przejścia transferem. I wtedy zaczęły się problemy, bo zorientowaliśmy się, że nasz lot właśnie z Bukaresztu do, uwaga, Wiednia jest opóźniony. A problem polegał na tym, że pomiędzy każdym lotem przesiadkowym mieliśmy jakieś półtorej godziny. Więc wyobraźcie sobie, jaki był poziom stresu w momencie, kiedy nasz lot z Bukaresztu do Wiednia był opóźniony o godzinę. A my nie mieliśmy zapewnionej przesiadki, tak jak było to w przypadku na przykład, nie wiem, lotu Lufthansy czy jakiegoś tam innego takiego przewoźnika nie typu low cost. No bo okej, mieliśmy <laughs> wszystko na jednym bilecie, ale to było trzech różnych przewoźników, trzech, trzech różnych przewoźników, trzech różnych low costów, więc no nie było możliwe, żeby mieć właśnie zagwarantowaną tą przesiadkę.
No więc zaczęło się kombinowanie, zaczęło się po prostu e, sprawdzanie, a co jeżeli utkniemy w Wiedniu i co w ogóle robić i jak wrócić się do Polski i tak dalej. Znaczy Wiedeń nie jest jakoś wybitnie daleko, ale może fakt, że była to sobota, za którą de facto nie ma dnia wolnego, nie przysługuje. Po prostu jest to zmarnowana sobota spędzona w, w samolotach tak naprawdę, za którą nie przysługuje ani dzień wolny, tylko przysługuje dieta, więc no, no jest to słabe bardzo. W każdym razie ten lot opóźnił się o godzinę i ja pamiętam, że na tym lotnisku w Bukareszcie po prostu tylko cały czas siedziałam na flight radarze, dodatkowo cały czas pisałam z Kubą i prosiłam go, żeby on sprawdzał, gdzie jest nasz samolot. Nie wiem, czy wspomniałam w sumie to, że drugi lot był realizowany przez Ryanair, a trzeci lot z Wiednia do Krakowa miał być realizowany przez Wizz Air. I na szczęście w pewnym momencie Kuba mi powiedział, że lot ten z Wiednia jest opóźniony o jakieś tam pięćdziesiąt minut chyba, czy jakoś coś takiego. I jakby ucieszyliśmy się bardzo i mieliśmy trochę bardziej spokojny ten lot numer dwa. Natomiast finalnie ten, to opóźnienie było chyba ponad godzinę albo godzinę, już nie pamiętam dokładnie, ale był taki speed, taki bieg był właśnie na tym, na tym lotnisku w Wiedniu. Na szczęście nie musieliśmy przechodzić kontroli bezpieczeństwa i tam jakoś po prostu e, wysiadaliśmy z samolotu jakby na płycie lotniska, więc automatycznie przebiegliśmy po prostu na, e, na to stanowisko, na, do tego gate'u, e, który był, e, który był nasz. E, no i co? No i ostatni lot, no to to była godzinka tak naprawdę. E, I wylądowaliśmy chyba o godzinie dwudziestej z hakiem w Krakowie. Ja już nie pamiętam dokładnie, pamiętam tylko jedno, że do domu dojechałam na godzinę dwudziestą pierwszą, więc wyobraźcie sobie, jak wyszliśmy z hotelu o godzinie siódmej, tak po czternastu godzinach byliśmy w... Znaczy ja byłam, <laughs> nie wiem jak mój kierownik, <laughs> nie pilnowałam go, byłam w domu. Jedynie co można powiedzieć z takiej <laughs> historii jest to, że będzie co opowiadać wnukom, jak to babcia biegała po lotniskach i jak to stresowała się, czy się przesiądzie, czy nie. No, ktoś może powiedzieć, że głupota, ktoś może powiedzieć, że no, można było inaczej zorganizować ten wyjazd i tak dalej. No niestety jakby gdy mamy spotkania, często jest tak, że mamy konkretną datę na spotkanie i musimy się wtedy pojawić, więc no jakoś się musimy pojawić, więc dlatego te loty nocne, które zawaliły pierwszą, pierwszą noc, Mimo tego, że byliśmy wcześniej w pracy, chyba do czternastej czy do piętnastej, to potem jakby cała noc była zawalona, te loty nocne były straszne. No i drugie straszne, czyli ta wolna sobota spędzona po prostu na, na powrót na, na ten lot. No i no ktoś powie właśnie, że to jest trochę głupie i tak dalej. No być może jest, ale no co zrobisz, jak, jak nic nie zrobisz i, i czasem takie właśnie polecenia służbowe również się pojawiają i na takich spotkaniach trzeba się, trzeba się pojawić. No i myślę, że to będzie na dzisiaj tyle, chociaż myślałam, że będzie troszkę krócej. Ale znowu potem mi Kuba powie, że po co mówisz, że krócej, że krócej. Także na tym po prostu zakończymy tą historię i zapraszam na kolejne jakieś historie podróżnicze i nie tylko. No i oczywiście musiałam puścić mój ulubiony dżingiel. No i żegnam się z Wami. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!